Jeśli mieszkasz w mieście, w którym funkcjonuje komunikacja tramwajowa, to niemożliwe, że nigdy nie byłeś pasażerem bądź też nie widziałeś tramwaju typu sto pięć N lub wersji wąskotorowej oznaczonej jako osiemset pięć N A, bowiem tego wagonu specjalnie przedstawiać nie trzeba. Typ sto pięć N wyprodukowany został już w latach siedemdziesiątych i przyjął się na dobre w naszym kraju. Nigdy żaden tramwaj nie został wyprodukowany w takiej ilości jak KONSTAL sto pięć N. Łącznie zliczając wszystkie podtypy bez późniejszych modernizacji, powstało trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden wagonów. Najwięcej jednostek powstało w podtypie sto pięć N A, czyli zmodyfikowanym wariancie, który trafił do produkcji w siedemdziesiątym dziewiątym roku i było ich aż tysiąc czterysta czterdzieści trzy. W czternastu na piętnaście sieci tramwajowych w Polsce do dnia dzisiejszego te wagony są eksploatowane, zarówno jako oryginalne modele bez modyfikacji, jak i te zmodernizowane na podstawie wagonów sto pięć N A. Ta jedna sieć, w której nie spotkamy popularnych sto piątek, to olsztyńska sieć tramwajowa, która jest jedyną powstałą całkowicie od nowa polską siecią. Stąd też lata produkcji omawianego modelu nie wpisały się w zaledwie kilkuletni okres funkcjonowania olsztyńskich tramwajów. Jeśli ciekawi Cię, dlaczego ten model zdobył na lata taką dominację nad innymi w naszym kraju oraz kiedy i dlaczego skończyła się produkcja naszej tramwajowej legendy, to zapraszam do oglądania dalszej części odcinka. KONSTAL, czyli chorzowska wytwórnia konstrukcji stalowych, została w czasach P R L u główną fabryką tramwajów w Polsce. Nie od razu jednak rozpoczęto produkcję naszego tytułowego wagonu. Pomysł na tramwaj tego typu powstał dużo wcześniej i w dodatku nie na kontynencie europejskim. sto pięć N jest więc kolejną modernizacją tramwaju wzorowaną na amerykańskim wagonie typu P C C. W zasadzie większość powojennych tramwajów w Europie wzorowała się na tym modelu opracowanym na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku w Stanach Zjednoczonych.
Tramwaje typu P C C były próbą sprostania konkurencji ze strony rzucającej coraz to śmielsze wyzwania motoryzacji zbiorowej i indywidualnej. Dlatego powstał projekt znormalizowanego, nowoczesnego tramwaju, którego głównymi założeniami były znacznie lepsze niż w eksploatowanym dotychczas taborze przyspieszenie, prędkość poruszania się oraz płynność hamowania i komfort jazdy. Produkcja wagonów szybkobieżnych w Ameryce zakończyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku na skutek działań spółek związanych z rynkiem motoryzacyjnym, które doprowadziły do przejęcia i likwidacji większości sieci tramwajowych w U S A, czego wynikiem było również zakończenie produkcji tramwajów typu P C C. Jednakże pomimo tego, że w Stanach urwał się cykl produkcji i być może unowocześniania tego typu wagonów, to w Europie, która po wojnie potrzebowała odbudować swoje sieci tramwajowe, konstrukcja wagonów wzorowanych na amerykańskim P C C w wielu krajach doczekała się produkcji w ogromnych ilościach, już w rodzimych dla każdego kraju fabrykach. We Włoszech produkcję prototypów w oparciu o amerykańskie wagony szybkobieżne rozpoczęto już de facto w czasie drugiej wojny światowej w czterdziestym drugim roku. Tam też pomimo bombardowań fabryki Fiata dokończono partię pięćdziesięciu sztuk takich wagonów dla Madrytu. Anglicy po wojnie również rozpoczęli produkcję tych wagonów po zakupie licencji przez Crompton Parkinson, lecz wyprodukowali zaledwie czterdzieści jeden sztuk tych tramwajów. Największym jednak producentem wagonów szybkobieżnych na licencji P C C w Europie Zachodniej były zakłady w Brugii, które wyprodukowały tramwaje dla Belgii, Holandii, Francji oraz Jugosławii. Sprawcą jednak największego sukcesu wagonów szybkobieżnych na świecie i zarazem ustanowienia wszelkich rekordów ich produkcji i eksploatacji była Czechosłowacja ze swoją fabryką C K D Tatra. Dzięki zakupie licencji przez czechosłowackiego producenta powstał w pięćdziesiątym pierwszym roku prototyp modelu Tatra T jeden, który produkowany był od pięćdziesiątego drugiego roku. A kolejne modele produkowanego w praskiej fabryce tramwaju sprawiły, że C K D Tatra stała się największym producentem tramwajów w bloku wschodnim. Tramwajów serii T jeden, T dwa, T trzy oraz T cztery i pochodnych im typów powstało blisko dziewiętnaście tysięcy sztuk, z czego najbardziej popularnym stał się model T trzy, który wyprodukowany został w ilości ponad czternastu tysięcy egzemplarzy. Wiele państw wzorowało się na czechosłowackich rozwiązaniach zawartych w Tatrach. Na ich bazie powstał również najpopularniejszy model tramwaju na świecie, który produkowany był przez trzydzieści lat w zakładach w Ust-Katawiu koło Czelabińska w Z S R R i był to K T M pięć, którego wyprodukowano ponad czternaście tysięcy sztuk. Przyznacie, że jest to pewien paradoks historii, iż technologia stworzona w Stanach Zjednoczonych odniosła wielki sukces w krajach za żelazną kurtyną, a tymczasem na własnym podwórku została zapomniana wraz z likwidacją większości systemów tramwajowych w U S A.
Historia produkcji polskiego odpowiednika tramwaju na licencji P C C ma również związek z czechosłowacką Tatrą, bowiem od samego początku strona polska czyniła starania do pozyskania tych wagonów. Czesi jednak nie godzili się na eksport do naszego kraju z uwagi na początkowo małą produkcję niezaspokajającą swoich potrzeb. Byli na pewno też świadomi, że strona polska nie poprzestanie na zakupie Tatr jedynie do użytkowania, lecz na podstawie ich konstrukcji będzie chciała opracować własny model w polskich fabrykach. Dlatego też Czesi długo opierali się ze sprzedażą tych wagonów do Polski.
Československé tramvaje výrobny Pražských Tatrovárn se objevily na varšavských ulicích.
Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku dostarczono dwie sztuki modelu T jeden i to po naciskach na najwyższym szczeblu.
Naši a polští odborníci se zkoušejí rychlost stroje.
Wagony kilka miesięcy eksploatowane były na ulicach Warszawy, po czym jeden z nich odesłany został do chorzowskiej wytwórni, a następnie do Poznania, gdzie mieściło się Centralne Biuro Konstrukcyjne Taboru Kolejowego.
Tramvaj dosahuje rychlosti přes padesát kilometrů v hodině. Věříme, že se naše tramvaje budou Varšavanům líbit.
Na podstawie rozwiązań zastosowanych w Tatrze T jeden udało się w pięćdziesiątym dziewiątym roku zbudować prototyp tramwaju trzynaście N, który już był starszym bratem naszego sto pięć N. Pomiędzy tymi modelami powstały jeszcze prototypy czternaście N oraz piętnaście N, jednak żaden z nich nie wszedł do seryjnej produkcji. Wagony trzynaście N produkowane były praktycznie tylko dla Warszawy, nie licząc kilku sztuk przekazanych do Katowic. Natomiast reszta przedsiębiorstw w kraju musiała niestety jeździć jeszcze przedwojennymi konstrukcjami. Opracowany został jednak dwuczłonowy przegubowy model sto dwa N dla pozostałych miast. Jednak największym sukcesem polskiego przemysłu tramwajowego okazał się nie następca przegubowego, lecz jednoczłonowego wagonu szybkobieżnego, który mógł jeździć w trakcji ukrotnionej, czyli nasz tytułowy sto pięć N i jego podtypy. Prace nad nowym, bardziej zaawansowanym technologicznie wagonem trwały już w latach sześćdziesiątych, jednak produkcję tego czteroosiowego jednokierunkowego wagonu typu sto pięć N rozpoczęto dopiero w siedemdziesiątym trzecim roku. Modele pośrednie sto trzy N oraz sto cztery N nie doczekały się realizacji z uwagi na brak akceptacji przez przedsiębiorstwa komunikacyjne, w których miały one być eksploatowane. Model sto cztery N miał aż piętnaście metrów długości i tym samym nie został zaakceptowany z uwagi na obawy o zachowanie skrajni. Seryjną produkcję typu sto pięć N rozpoczęto pod koniec siedemdziesiątego czwartego roku. Był to model przeznaczony do eksploatacji we wszystkich polskich miastach posiadających trakcję tramwajową. sto piątki miały nowoczesną kanciastą sylwetkę jak na ówczesne czasy, a wiele przeszklonych powierzchni sprawiło, że zaczęto je nazywać akwariami lub szybkowcami.
W przeciwieństwie do stosowanych do tej pory drzwi harmonijkowych we wszystkich generacjach wagonów typu P C C w różnych krajach, zdecydowano się zastosować drzwi dwupłatowe, które po otwarciu miały zapewniać większy prześwit. To nie koniec innowacji zastosowanych dla przyspieszenia wymiany pasażerów na przystankach. W środku pudła znajdowały się bowiem dwie pary dwuskrzydłowych drzwi, co było również całkiem nowym rozwiązaniem, zdecydowanie przyspieszającym wsiadanie i wysiadanie pasażerów. sto pięć N wyprodukowany został jako czteroosiowy tramwaj napędzany czterema silnikami o łącznej mocy godzinowej stu sześćdziesięciu sześciu kilowatów. Natomiast jego układ elektryczny jest bezpośrednią adaptacją z wagonów trzynaście N. Rozrząd następuje samoczynnie z pomocą rozrusznika komutatorowego. Obwód niskiego napięcia zasilany jest przez przetwornicę prądu stałego sześćset na czterdzieści woltów. Hamowanie robocze wagonu jest elektrodynamiczne, to znaczy, że silniki stają się wtedy prądnicami, natomiast hamulec postojowy działa z wykorzystaniem układów szczękowo-bębnowych. Hamowanie awaryjne natomiast realizowane jest przez hamulec szynowy. Podstawową wadą typu sto pięć N było zastosowanie wózków jezdnych nieposiadających piasecznic, co znacznie utrudniało poruszanie się w trudnych warunkach, a szczególnie przy podjazdach pod wzniesienia. Nie oszukujmy się, ten tramwaj był bardzo nowoczesny, jak na lata trzydzieste czy też czterdzieste dwudziestego wieku. Jednak w momencie, gdy wszedł do produkcji w połowie lat siedemdziesiątych, to tak naprawdę był już technologicznie przestarzały, z układem elektrycznym opartym o podzespoły wagonu trzynaście N, który był nie do końca udaną kopią Tatry T jeden. Tramwaje typu sto pięć N były dostarczane do wszystkich przedsiębiorstw komunikacji miejskiej w Polsce, eksploatujących wagony normalnotorowe. Natomiast dla tych przedsiębiorstw, które charakteryzowała eksploatacja taboru wąskotorowego, zbudowany został podtyp sto pięć N W w siedemdziesiątym siódmym roku. Od tego momentu typ tramwaju sto pięć N był wielokrotnie modyfikowany i unowocześniany, zarówno przez wprowadzenie do produkcji nowych opartych na nowocześniejszych rozwiązaniach podtypów oraz w późniejszych już współczesnych latach poprzez modernizowanie starych wagonów. sto piątki były takim tramwajowym polonezem. Niby można było się nimi zachwycać, że nowe i że wyglądają dość na tamte czasy nowocześnie, jednakże ich podzespoły oparte były na kilkudziesięcioletnich już projektach. W dodatku bardzo energochłonny, który w późniejszym czasie starano się poprawiać różnymi modyfikacjami, opracowywanymi czasem dość eksperymentalnie.
Dlaczego jednak sto piątka stała się najpopularniejszym tramwajem w Polsce? Być może dlatego, dlaczego Fiat sto dwadzieścia sześć P stał się tak popularnym samochodem, bo nie mieliśmy innego wyboru. W późnym P R L-u Konstal był jedyną fabryką produkującą tramwaje, a potrzeby komunikacyjne przedsiębiorstw ciągle rosły wraz ze wzrostem ludności i postępującą urbanizacją. To była taka technologia skrojona na nasze ówczesne możliwości. Późniejszy okres lat osiemdziesiątych był już schyłkiem P R L-u i coraz większym kryzysem ekonomicznym kraju. Dlatego opracowywane były jedynie nowsze podtypy zamiast nowej, opartej o zachodnie nowoczesne rozwiązania konstrukcji. W siedemdziesiątym dziewiątym roku do produkcji trafił podtyp sto pięć N A wraz z wąskotorowym odpowiednikiem, któremu zdecydowano się wtedy zmienić nazwę z sto pięć N W na osiemset pięć N A. Podstawową zmianą w tym modelu było zastosowanie przełączalnego układu rozruchowego pozwalającego na znaczną oszczędność pobieranej energii. Kabina motorniczego została szczelniej odgrodzona od przestrzeni pasażerskiej, a na jej tyle zamontowana została wielka szafa bezpiecznikowa. Zrezygnowano wtedy z podłużnych szybek na czole oraz przeszklonych kasetonów nad drzwiami. Do dzisiaj ta odmiana typu sto pięć N jest najpowszechniej używanym typem tramwajów w Polsce. Pierwsze akwaria mogły być łączone jedynie w składy dwuwagonowe, jednakże po przybyciu podtypu sto pięć N A niektóre miasta zaczęły formować sto piątki w składy trójwagonowe. Wszystko było możliwe dzięki zastosowanej zmianie w układzie sterowania. Producent wprawdzie zezwolił na maksymalne połączenie pięciu wagonów z uwagi na ograniczenia konstrukcyjne, jednakże w znakomitej większości wagony spinane były maksymalnie w trójskłady. Co prawda niektóre przedsiębiorstwa komunikacyjne próbowały rozwiązać problem zwiększonych potrzeb przewozowych poprzez sformowanie składów czterowagonowych, jednak nie ma udokumentowanych przypadków kursowania takich pociągów liniowo. Pomimo imponującej długości pięćdziesięciu czterech metrów, eksploatacja takiego składu rodziła problemy ze zmieszczeniem się pociągów w peronach przystankowych, czy też problemy z ustawianiem zwrotnic sterowanych poprzez system z wykorzystaniem kontaktów, polegające na tak zwanej jeździe z prądem lub bez prądu. Poczwórniaki zostały jednak połączone kilka razy dzięki inicjatywie miłośników w Gdańsku i Krakowie, a ostatni taki przejazd poczwórnym składem sto piątek miał miejsce w Krakowie w dwa tysiące dziewiątym roku. Miłośnicy przez całą noc przemierzali czterowagonowym składem torowiska Krakowa, robiąc przy tym wiele pamiątkowych zdjęć. Późniejsze generacje Konstala sto pięć N różniły się w stosunku do pierwszych wersji zastosowanymi wózkami, silnikami trakcyjnymi, zastosowaną przetwornicą statyczną, czy też sposobem sterowania układu rozruchowego. Jednakże dla pasażera wciąż ten tramwaj przypominał stare, pierwsze wersje sto piątek. Typy te czasami potrafią rozróżnić jedynie wyjątkowi znawcy tematu.
Dopiero znaczącą dla konstrukcji tramwaju nowinką było zastosowanie w unowocześnionym typie sto pięć N G, wyprodukowanym w dziewięćdziesiątym trzecim roku trzydrzwiowego pudła tramwaju, w dodatku z zastosowanymi odskokowymi drzwiami, dzięki czemu zwiększono liczbę miejsc siedzących. Akwaria stały się legendą polskiej komunikacji tramwajowej, odpowiednikiem wagonów P C C, które z uwagi na masową produkcję uratowały transport tramwajowy zarówno w P R L-u, jak i trzeciej R P. W dwa tysiące pierwszym roku wyprodukowano ostatnie tramwaje generacji sto pięć N, stanowiące zmodyfikowany wariant wagonów typu sto pięć N dwa K. Zastosowano w nich między innymi ściany czołowe o nowej stylistyce i osłony wózków. Nie był to jednak koniec telenoweli tramwajowej na bazie tej legendarnej bryły. Ostatnie piętnaście lat to powstające remonty i modernizacje naszych tytułowych wagonów. Spośród licznej grupy zmodernizowanych sto piątek rozróżnić można te, które powstały na bazie już istniejących starych wagonów oraz te, które tylko wzorowały się na bryle sto piątek. Dla Warszawy w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego powstało trzydzieści sztuk wagonu sto dwadzieścia trzy N, którego założenia zbliżone były do typu sto pięć N dwa K. Wyprodukowała je fabryka pojazdów szynowych Cegielski, a wśród miłośników tramwaje te nazwane zostały Hipolitami od imienia historycznego założyciela tej fabryki. Kolejnym przykładem bazowania na bryle sto pięć były wagony dwieście cztery wraz, wyprodukowane w dwa tysiące czwartym roku przez wrocławski Protram. Natomiast firma Moderus, wywodząca się z Wydziałów Napraw M P K Poznań, również ma na koncie przebudowę tramwajów typu sto pięć N A, które otrzymywały nazwy handlowe Moderus Alfa. Przebudowy dokonywane były również w poszczególnych zakładach komunikacyjnych. Swoimi siłami sto piątki modernizowano między innymi w M Z K Toruń i w M P K Łódź. Co ciekawe, Łódź przebudowywała również jednostki dla tramwajów śląskich. Z kolei w zakładach usługowo-remontowych w Chorzowie Batorym modernizowano wagony w oparciu o projekt firmy Moderus. W Bydgoszczy próby modernizacji osiemset piątek dokonała tamtejsza PESA. Przebudowano jednak tylko dwa wagony i ze względu na wysoką awaryjność zaniechano dalszych prac. Bydgoska PESA była wtedy jeszcze przedsiębiorstwem specjalizującym się jedynie w budowie i modernizacjach taboru kolejowego. Grudziądzkie osiemset piątki zmodernizowane zostały natomiast przez Zakład Naprawy Taboru Kolejowego w Mińsku Mazowieckim. Produkowany od lat siedemdziesiątych wysokopodłogowy model tramwaju typu sto pięć N opanował całą tramwajową Polskę. Do tej pory spotyka się jego klasyczne wersje, jednakże niektóre miasta dość mocno modernizują te wagony. Z uwagi na koszt zakupu nowych jednostek takie działania są bardziej opłacalne, chociaż nie zapewnimy nimi niskiej podłogi ze względu na konstrukcję tego wagonu.
Mimo wszystko doceńmy nasze rodzime tramwaje i zamiast narzekać, że znów jedziemy gorącym akwariem, to cieszmy się, że jeszcze możemy doświadczać tego kawałka długiej historii na naszych torach.